Cześć, witam. Dzisiaj znowu za pstrągiem lecę. Jest bardzo zimno, bo jest chyba jakieś -1, -2 stopnie. Spinning, no i miałem pobrodzić, ale nie dam rady, jest po prostu za zimno, więc zacznę od normalnego spinningu z brzegu. Później ma być troszkę cieplej, ma być około 14-15 nawet stopni, więc może wtedy wbiję się w wodę, no i zobaczymy, co będzie. Zmienię wędkę później na Westina W3. Tak mi się wydaje, no jeszcze nie jestem pewien, zobaczymy, jak się dzień ułoży i zobaczymy, co połowimy, nie? Także oglądajcie i piona. Jest. Jest. To taki kurczę ładny. Już taki ładny. O, teraz trzeba go podebrać. Wziął nam salmo minoa. No to ja ci teraz muszę iść tu w lewo. Już taki grubiutki. Chodź. No, jest pierwsza rybka. Taki ładny pstrążek. Wziął na salmo minoa 7 cm. No zaraz rybkę dam do podbieraka, żeby sobie odpoczęła w wodzie i wypuszczam.
Ja pierdzielę. Jaki szczupak tam był. <clears throat> Hehehe, to nic z tego nie będzie, trzeba się przenieść, bo ja jestem tu łowię na fluo. Także dobrze, że nie trafił w opka.
Ja teraz czekam na podłogę i potem
Na dno, nie na podłogę. Podłoga jest w domku. Tutaj jest dno.
na dno i coś tam zrobię.
No nie.
Jest?
Jest, ale szczupak, Nikuś. O. <laughs> Zwiał, na szczęście. Widziałeś? Zwiał. Nic mi nie uszkodził, zobacz. Fluo jest ok. Złapał tylko za gumkę. Było blisko, nie?
Komputera? Tata.
Na komunie bym ci kupił komputer.
Komputer do grania?
Tak.
Wiesz, jak będę,
Ale jak wygram, tak?
ale nawet mi kupisz jeden, jak będę miała normalną komunię?
Jest. Jest, Nikuś.
Jaki? Strong?
Pstrąg, no.
A mogę go wypuścić?
Jest jasne, że może wypuścić, tylko pierwszego złowić.
A mogę podbierak ten?
No.
O.
Podbierzesz?
No.
Zobacz. Oj, uważaj na błoto.
No wiem.
No jest.
Jest.
<laughs> Super.
Ale się rusza.
Zaraz go wypuścimy, nie?
Okay.
Hop, połóż go na trawkę. Ojejku, no patrz jaki żywy. Chodź, żeby ci nie spadł też, wiesz? No taki ładny.
Mhm.
Chodź tu. Tu jest takie fajne miejsce, żebyś go wypuścił. No chodź tutaj, jeszcze kawałek możesz wejść. O, proszę i go, oj.
O.
A no i cyk do góry, do wody go. Hop. Poszedł. Jest. Aha. No jest pstrążek piękny.
Oho. Super. Akurat na rapalkę wziął. No zaraz go odhaczę i wypuszczę. Teraz taki piękny pstrążek. Duży nie jest, ale jak one są tu cudnie ubarwione. No, wracaj. Jest. Ale co to jest? Mam nadzieję, że nie szczupak. Chyba kleń, ty. Ale piękny klenik. Oho, ho. Piękny klenik. Ale wziął. Piękny przyłów. To ja cię tu teraz muszę zlądować, panie. Ale ryba. Wow. Piękna rybka. Zaraz ją pokażę, zmierzymy, zobaczymy, jak to wygląda. No zobaczcie. Jaki piękny, gruby kleń. 52 z groszem. Piękna rybka. No tu się udało złowić takiego pięknego klenika, ponad 52 cm. Naprawdę piękna rybka. Standardowo na moją ostatnią ulubioną przynętę Salmo Fanatica dwuskładaniową. Oj. Zaraz rybkę wypuszczamy. Może ją wypuszczę troszkę wyżej, bo tutaj nie bardzo jest jak.
No to tu błotko jest niezłe. No już wypuszczam rybkę jeszcze raz. Piękny kleń, ponad 50 cm. Zobaczcie. Piękna ryba. Jest. Ale wziął. Ale piękny. O, byle nie zszedł. Ale wielki. Ocie. Wow. Ale uderzył. Ale piękna ryba. Byle jeszcze do podbieraka wszedł. Jest. Ale wielki. No to jest ryba. Na to właśnie czekałem. Piękny. Zaraz go zmierzę. Zrobię parę fotek i zobaczymy. No zobaczcie, piękna rybka, 51 cm. Zaraz wam jeszcze pokażę i łowimy dalej. No to szybkie dwa słowa. Łowiłem cały czas na wędkę Abu Garcia Ike 2.15, Stradic 3000 z pletką, chyba 12. No i udało się na tego Fanatika w innym kolorze, właśnie takim srebrnym. Pięknego pstrąga złowić. Zaraz wam go pokażę. Jest rybka w podbieraku, odpoczywa. No i wypuszczamy ją za sekundę. Czekajcie chwilkę. Zobaczcie na to. Warto było dzisiaj jechać. Piękna rybka. Już ją wypuszczamy. Piękna.
To się nazywa piękna ryba. No to siemanko, ja właśnie kończę łowić. No jak widzieliście, jeden przyłów, piękny kleń. Wydaje mi się, że może być medalowy, 50 chyba 1-2 cm. No i mój największy pstrąg w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że jeszcze się poprawię, że będą większe. Łowiłem 2 dni w sumie. Wędkowałem w sobotę około 6-7 godzin. No i teraz praktycznie niedziela jest. Wędkuję 2 godziny, w sumie jest około 20 teraz. No i coś tam złowiłem, no. Tragedii nie było, no i dzisiaj na pewno lepiej pływałem niż wczoraj. Także dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, łapka w górę, jak wam się podoba, dzwoneczek. No i zachęcam do oglądania, bo dalej będę dodawał filmiki i postaram się jeszcze coś na tygodniu nagrać. Także trzymajcie się i połamania.